Cześć, tu Dawid z Motocontrolera, a to kolejny odcinek z serii Auta bez tajemnic, w której omawiamy najpopularniejsze modele samochodów. Dziś czas na BMW X5 o oznaczeniu F15. Standardowo omówimy, jakie silniki czy skrzynie wybrać, jakie są jego najczęstsze usterki i na co zwrócić uwagę podczas zakupu. Zapraszam Was do oglądania. Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i suba. Więc zaczynamy! Trzecia generacja X5 została zaprezentowana w 2013 roku jako następca popularnego E70. Model przeszedł zmiany stylizacyjne, pozostał jednak na tej samej płycie podłogowej co poprzednia generacja. Cały samochód urósł, zwiększyła się wysokość, długość i szerokość. Auto stało się lżejsze, bardziej aerodynamiczne i naszpikowane nowoczesną elektroniką. W 2014 roku zaprezentowano najmocniejszą odmianę, czyli F80 X5M, która pod płaszczykiem rodzinnego SUV-a skrywała osiągi super samochodu. Co ciekawe, jest to najkrócej produkowana generacja X5, wytwarzano ją zaledwie 5 lat. W 2018 roku zastąpiła ją czwarta generacja o oznaczeniu G05. Przejdźmy do wersji wyposażenia. BMW X5 F15, podobnie jak inne modele tej marki, nie miało sztywno ustalonych wersji wyposażenia, a BMW pozwalało na indywidualną konfigurację. Standardowo nawet podstawowe wersje były już dobrze wyposażone, ale klienci mogli dobrać szereg pakietów stylistycznych. Najczęściej spotykana na rynku jest wersja podstawowa. Można w niej spotkać nielakierowane elementy zderzaków, satynowe, matowo-srebrne listwy wokół szyb i relingi dachowe oraz 18-calowe felgi. W skład wyposażenia wchodziły m.in. dwustrefowa klimatyzacja oraz systemy bezpieczeństwa, takie jak ostrzeganie przed kolizją. Pakiet X-Line podkreślał terenowy charakter auta. Z zewnątrz można go poznać po wykonanych ze stali nierdzewnej osłonach podwozia z przodu i z tyłu oraz dedykowanych wzorach felg. Kolejno Luxury Line. Linia ta kładła nacisk na elegancję i luksus. Zewnętrzne elementy takie jak grill, ramki szyb i klamki były chromowane. Wnętrze często było wykończone szlachetnym drewnem i wysokiej jakości skórą z kontrastowymi przeszyciami. M-Sport. Ten pakiet stylistyczny wizualnie upodabniał X5 do topowej wersji M. Wyróżnia się agresywnymi zderzakami, pakietem Shadowline, większymi felgami nawet 21 cali oraz sportowymi fotelami i grubszą kierownicą. W tym miejscu wspomnimy też, że dostępne było High Gloss Shadowline, czyli Shadowline na wysoki połysk. X5 M. Topowy model, którego nie da pomylić się z innymi. Charakteryzują go poszerzone błotniki, 4 końcówki wydechu, gigantyczne hamulce oraz ogromne wloty powietrza. To auto stworzone dla miłośników ekstremalnych osiągów.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Po wersjach wyposażenia, jak zwykle, przejdźmy do silników. Zaczynamy od benzyn. 3-litrowe N55 to najrozsądniejszy wybór. Rzędowa szóstka N55 jest ceniona za świetne osiągi i kulturę pracy przy akceptowalnym spalaniu około 13 litrów na setkę. Po przebiegu 200 tysięcy kilometrów pojawiają się typowe dla tego silnika wycieki z obudowy filtra oleju i nagar na zaworach, ale turbosprężarka i wtryskiwacze są wyjątkowo trwałe, co minimalizuje ryzyko drogich napraw. Mogą wystąpić również problemy z pompą cieczy chłodzącej, z przekaźnikami pompy paliwa, wycieki z pokrywy zaworów czy awarie systemu Vanos. Kolejno 4.4 N63 V8. Jednostka dla odważnych. Potężna V8 z dwiema turbinami umieszczonymi w układzie Hot V, czyli między głowicami, generuje piekielną temperaturę. To prowadzi do szybkiej degradacji uszczelniaczy zaworowych, objaw to niebieski dym z wydechu i awarii osprzętu jak pompy wody. Kompleksowy remont góry silnika to wydatek kilkudziesięciu tysięcy złotych. 4.4 S63 V8. Silnik legenda, oferujący boskie osiągi, nieco ponad 4 sekundy do setki. Niestety, jak w poprzednio omawianym silniku, konstrukcja Hot V jest wymagająca. Para nowych turbosprężarek to bardzo wysoki koszt. To maszyna dla świadomego entuzjasty z bardzo grubym portfelem. W tym miejscu warto wspomnieć jeszcze o hybrydzie 2.0 N20, która ma łącznie 313 koni. To pierwsza hybryda plug-in w historii X5. Jej sercem jest spalinowy 2-litrowy N20, znany z problematycznego, rozciągającego się łańcucha rozrządu. Dodatkowym ryzykiem jest kosztowna bateria wysokiego napięcia. Można też spotkać doniesienia o pękających głowicach. Przejdźmy do diesli. 2.0 N47 B47. To propozycja dla osób, które cenią niskie spalanie. W modelach z początku produkcji do 2015 roku montowano jednostkę N47, która generowała 211 lub 218 koni. Po 2015 roku zastąpiono ją nowszym silnikiem B47 o mocy 231 koni. Mimo mniejszej pojemności Zapewniają one dobrą dynamikę i są znacznie oszczędniejsze od wariantów 3-litrowych. Co ważne, silnik B47 jest znaczącym ulepszeniem w stosunku do swojego poprzednika N47, a problemy z rozrządem są w nim dużo rzadsze. 3.0 N57. Modele bazujące na tym silniku to najpopularniejszy wybór. Zapewnia elastyczność i niskie spalanie oscylujące wokół 8 litrów na 100 km. Silnik N57 może być podatny na problemy z panewkami przy wysokim przebiegu, zwłaszcza jeśli zaniedbano regularną wymianę oleju i interwały serwisowe. Uwagi wymagają też rozrząd i wtryskiwacze. 40D o mocy 313 koni. Wersja wyposażona w dwie turbosprężarki oferuje jeszcze lepsze osiągi przy minimalnie wyższym zużyciu paliwa. M50D. Wersja z trzema turbosprężarkami gwarantuje osiągi na poziomie sportowych aut 5,3 do setki i przepotężny moment obrotowy. Należy jednak pamiętać, że jest to bardzo skomplikowana jednostka, a ewentualna naprawa lub regeneracja układu doładowania może wiązać się z horrendalnie wysokimi kosztami. Przejdźmy do skrzyń biegów, a właściwie skrzyni. Wszystkie wersje tej generacji X5 korzystają z ośmiobiegowej skrzyni automatycznej ZF 8HP. Różnią się jedynie wersjami dostosowanymi do momentu obrotowego. Ich głównymi wadami są potencjalne problemy z płynnością pracy na wyższych biegach, w starszych wersjach, awarie sterownika hydraulicznego oraz zużycie konwertera, zwłaszcza przy wysokich przebiegach. 8HP 45 w słabszych wersjach, 8HP 70-75 w mocniejszych V8 oraz w dieslach. Regularna, dynamiczna wymiana oleju co 60-80 tysięcy kilometrów to absolutna podstawa, by utrzymać tę skrzynię w doskonałym zdrowiu przez setki tysięcy kilometrów.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Przejdźmy do najdroższych usterek i do tego, jak je zweryfikować. Zacznijmy od problemów z elektroniką. Fałszywe błędy na komputerze pokładowym, awarie kamer cofania lub problemy z klimatyzacją. Jak to zweryfikować? Wykonaj pełny skan diagnostyczny, zwróć uwagę na działanie wszystkich systemów podczas jazdy próbnej. Kolejno łańcuch rozrządu w X-Drive 40S z silnikiem N20. Może ulec rozciągnięciu, co grozi poważną awarią silnika. Jak to sprawdzić? Wsłuchaj się w dźwięk zimnego silnika podczas startu. Metaliczny grzechot przez 2-3 sekundy jest objawem problemu. Koszty wymiany to nawet 8000 zł. Następnie uszczelniacze zaworowe w N63 i S63. Silniki V8 w układzie HOT nagrzewają się, co powoduje zużycie uszczelniaczy zaworowych i odmy.
Jak to sprawdzić? Na rozgrzanym silniku odkręć korek wlewu oleju. Jeżeli unosi się stamtąd biały dym, a silnik nierówno pracuje, uszczelniacze są do wymiany. Następnie skrzynia automatyczna ZF 8HP. Zaniedbanie wymian oleju może prowadzić do szarpania skrzyni. Następnie zawieszenie pneumatyczne. Zdarzają się nieszczelności w układzie, które mogą skutkować utratą powietrza. Jak to sprawdzić? Proste. Obejrzyj auto po dłuższym postoju. Jeśli tył wyraźnie usiadł, oznacza to problem z pneumatyką. Hałasująca klapa bagażnika? Sprawdź, czy podczas jazdy po nierównościach nie słychać grzechotu z tyłu. Przejdźmy do konkurencji X5 F15. Konkuruje ona na rynku z innymi prestiżowymi SUV-ami, z których każdy oferuje odmienny charakter. Audi Q7 4M to propozycja dla ceniących zaawansowaną technologię i minimalistyczny design wnętrza. Mercedes GLE W166 stawia z kolei na komfort i tradycyjny luksus. Volvo XC90 drugiej generacji wyróżnia się skandynawskim, czystym wzornictwem i bezkompromisowym podejściem do bezpieczeństwa, będąc idealnym wyborem dla rodzin. Porsche Cayenne 958 to natomiast SUV dla entuzjastów sportowych wrażeń, oferujący osiągi i prowadzenie godne aut z toru. Range Rover Sport L494 jest synonimem elegancji, oferując nie tylko luksusowe wnętrze, ale także ponadprzeciętne zdolności terenowe. Podsumowując, X5 F15 to idealny wybór dla kogoś, kto szuka luksusowego SUV-a o sportowym charakterze. Auto wyróżnia się świetnymi osiągami dzięki mocnym silnikom, wysokim komfortem jazdy oraz bogatym wyposażeniem. Jego prestiż i dynamiczna stylistyka czynią go bardzo atrakcyjnym. Główną wadą tego modelu jest wysoka cena zakupu oraz kosztowna eksploatacja. Auto spala dużo paliwa, a ewentualne naprawy są bardzo drogie. Na dzisiaj to już tyle. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapę w górę, suba, by nie przegapić kolejnych odcinków. A jeśli masz takie BMW, koniecznie pochwal się w komentarzu. Do następnego, cześć!